Cześć, z tej strony Marcin Jasiński, jestem współwłaścicielem firmy konsultingowej Way2Grow, w której zajmujemy się doradztwem strategicznym, egzekucją oraz szkoleniami i warsztatami sprzedażowymi. Od ponad 15 lat prowadzimy zespoły oraz firmy w tym zakresie. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym będziemy mówili właśnie dzisiaj o kwalifikacji leadów B2B. Dzisiejszy odcinek składa się z kilku punktów. Po pierwsze, dlaczego my będziemy chcieli o tym mówić, żebyście złapali kontekst. Chcę Wam pokazać, co znaczy dobry lead B2B, jak go zdefiniować. Następnie skupimy się nad tym, jak kwalifikować leady B2B w praktyce. Poznamy różnicę pomiędzy dobrym leadem a złym leadem. I na samym końcu, co oznacza dobra kwalifikacja leada B2B w ujęciu takim biznesowym i firmowym. W związku z czym za chwilę Państwa przeprowadzę przez taki proces. I tak jak wspomniałem na samym początku, dlaczego w ogóle mówimy o leadach B2B i po co w ogóle jest ten wątek poruszać? Dlaczego? Dlatego, że na samym końcu tego procesu chcemy pozyskać klienta. Chcemy to robić najszybciej i najskuteczniej, przy możliwie jak najmniejszym koszcie. I tu jest właśnie całe wyzwanie, mianowicie handlowcy poświęcają mnóstwo czasu na różne leady, różne kontakty, różne spotkania i mnóstwo aktywności. To się wiąże z kosztem, bo jak każdy handlowiec to jest oczywiście inwestycja, ale też z drugiej strony z biznesowego punktu widzenia to przede wszystkim też koszt, który musi na siebie zarobić. Dlatego, że jego praca polega na weryfikacji klientów i finalizacji umów. Żeby zrobić to skutecznie, żeby ten success rate, o którym często mówimy, był jak najwyższy, musimy skupić się na dobrych leadach. I teraz co to jest dobry lead? Dobry lead to jest taka jednostka, która pozwala nam w odpowiednim czasie sprzedać naszą usługę w odpowiedni sposób, przy odpowiedniej marży i cenie. W związku z czym najważniejsze jest to, aby poświęcać czas na dobre leady, bo kiepski lead to przede wszystkim frustracja handlowca w pewnym momencie, niższy success rate, czyli wyższy koszt pozyskania klienta. I na samym końcu wszyscy są zirytowani tym faktem. Dlaczego? Dlatego, że nie mamy deali, poświęciliśmy mnóstwo czasu, energii, kosztów i to są elementy, które w dłuższej perspektywie sprawiają duży problem. Dlatego też generalnie weryfikacja leadów jest dosyć traktowana bardzo po macoszemu. To temat bardzo istotny w firmach, bo wszyscy skupiają się na końcowym etapie procesu sprzedażowego, a cały problem pojawia się na początku. I to jest taki szerszy, może nawet węższy kontekst tematu kwalifikacji leadów B2B. W związku z tym przeprowadzę Was przez swego rodzaju definicję. Co to znaczy dobry lead w kanale B2B? Dla mnie jakby jestem zwolennikiem prostych rozwiązań, prostych metod, które pozwalają nam wdrożyć je w życiu każdego handlowca.
I ja rozróżniam takie jakby cztery poddefinicje, które składają się na definicję globalnie całego dobrego leada. Po pierwsze, jest to ICP, czyli profil idealnego klienta. I chodzi o to, żeby być z tym leadem możliwie jak najbliżej idealnego klienta. Oczywiście pierwszym punktem jest stworzenie tego profilu, więc to jest też bardzo ważny element. Natomiast musimy wiedzieć, kto jest tym klientem, żeby móc się odnieść do tego, czy ten klient w ogóle do nas pasuje. Drugi punkt, mega ważny, to czy ten konkretny lead i my mamy rozwiązanie konkretne na jego problem. Bo jeżeli my nie mamy rozwiązania na jego problem, to ten lead nie ma większego znaczenia. Oczywiście będziemy się przerzucać, kto jest fajniejszy w ofertach, natomiast lead ma konkretny problem do rozwiązania, a my mamy rozwiązanie, które pozwoli mu ten problem rozwiązać. Używam wiele, wiele razy słowa rozwiązanie, bo to jest kluczowe. Nie sprzedajemy cennikowych produktów. Drugi ważny element to jest, czy moment na zmianę jest teraz lub wkrótce. W sensie chcemy sprzedać ten produkt w odpowiednim tempie, oczywiście w naszym procesie sprzedażowym, bo każdy proces jest albo krótszy, albo dłuższy. Natomiast ulokowując tego leada w naszym procesie, on musi mieć przestrzeń na tą zmianę, bo to jest mega istotne. Ostatnia rzecz, bo na samym końcu umowę podpisuje osoba decyzyjna. Więc fajnie, jak rozmawiamy z osobą decyzyjną, fajnie, musimy rozmawiać z osobą decyzyjną, ponieważ proces będzie się wydłużał, jeżeli tej osoby nie będzie. W związku z czym dostęp do osoby decyzyjnej w kontekście leada jest bardzo istotny. Reasumując, mamy takie cztery rzeczy, które faktycznie musimy wziąć pod uwagę podczas budowania kwalifikacji leada. Tu nie chodzi o strukturę, procedurę, setki pytań. Tu chodzi nawet o to, że co mamy w głowie podczas zwykłej rozmowy z klientem. Musimy wiedzieć, z kim rozmawiamy, czyli wiemy, kto jest decydentem. Wiemy, że ten klient chciałby coś zmienić i ten priorytet zmiany jest całkiem wysoki. Mamy konkretny problem rozwiązania, czyli klient ma problem i my możemy mu go rozwiązać. I generalnie jest to potencjał, bo pasuje do naszego mentalności, produktu, rozwiązań. Jest zgodne z naszymi widełkami cenowymi. Więc to są takie cztery rzeczy, które faktycznie mają ogromny wpływ na budowanie leada. Więc dobry lead to osoba, która pasuje do naszej firmy w ramach tych czterech segmentów. No ale dobra, chcemy jak najbardziej, nie wiem, przejść do kwalifikacji, czyli jak tego leada zakwalifikować w praktyce. No wszystko fajnie, dobrze brzmi na prezentacjach. Natomiast potem z tym klientem rozmawiamy telefonicznie czy podczas spotkania i musimy umiejętnie poznać jego cechy, które pozwolą nam w miarę skutecznie przeprowadzić go przez kolejne etapy. Jak widzicie na takiej krótkiej prezentacji, skupiam się na takich czterech blokach maksymalnie, nie róbmy z kwalifikacji wielkiego procesu. No i przechodząc do puenty, chcę Wam pokazać takie cztery segmenty. Są to segmenty, które nazywam poprzez fit, need, timing oraz access. I omówię każdy z tych segmentów w taki sposób, żebyście mogli sobie go zastosować w praktyce.
Najlepsza metoda na kwalifikację leada to pytania. Pytać trzeba w określony sposób, w określonym momencie, ale w określonych segmentach. Dlatego pierwszym z takich elementów jest przede wszystkim fit. Czy on jest dopasowany do naszej firmy? Na przykład, czy już macie doświadczenia z tym klientem, czy kiedyś współpracowaliście, czy jaki jest wolumen roczny, ilość osób, liczba oddziałów i inne elementy, może zabrzmi to mało, mało konkretnie, ale obszar fit wynika z profilu idealnego klienta. Każdy ma swoje przewagi, które mają pewne wartości, które musicie przekazać klientowi. I ta kompatybilność rozwiązań i potrzeb musi być na wysokim poziomie. Określamy to oczywiście zawsze za pomocą różnych czynników, natomiast jest to ważny element. Czy moja usługa w naszym przypadku, na przykład szkolenia sprzedażowe czy warsztaty sprzedażowe, rozwiązują pewne problemy. Tylko w działach sprzedaży, tylko w tych działach, gdzie jest element pozyskiwania nowych klientów, tylko w kanale B2B musi być co najmniej 5 osób. Klient musi tą chęć realizacji usługi zrealizować w ciągu 2 miesięcy maksymalnie. I to są takie wskaźniki, które nam mówią, czy proces pójdzie gładko, czy nie. Oczywiście to nie oznacza, że nigdy nie będziemy mogli z tym klientem współpracować, ale na dzisiaj uważam, że poświęcenie i skupienie czasu na firmę, która nie spełnia tych czynników, jest stratą czasu po prostu. Więc to jest jeden taki oczywisty według mnie kwalifikator, ale warto go wziąć pod uwagę, bardzo proaktywny. Kolejny element to potrzeba. Tu są takie dwa przykładowe pytania. Co dziś nie działa i kosztuje nas najwięcej czasu? I jak wyglądałby idealny efekt za 90 dni? To są pytania, aby zweryfikować realną potrzebę klienta. Nie, oczywiście pytań jest wiele i muszą być zawsze kontekstowe. Natomiast naszym zadaniem jako handlowca jest zweryfikowanie realnej potrzeby. Czy ona jest do zrealizowania w X okresie czasu? Jaki jest priorytet tej potrzeby? Na co ona wpływa? Co dziś nie działa i generuje koszty, jeżeli tego rozwiązania nie dowieziemy klientowi. Więc to są takie elementy, które musimy zdiagnozować podczas rozmowy. Podczas tej pierwszej rozmowy telefonicznej lub kolejnej lub spotkania online, bo jeżeli tego nie namierzymy, to klient nigdy nie zrozumie potrzeby, nie zrozumie wartości, która wynika z naszych rozwiązań. Bo musi sobie te kropki połączyć. Kropka pod tytułem mój problem i nasze rozwiązania w taki sposób, aby one były spasowane. Przynajmniej ocenić to, czy pasują. I ważnym też punktem jest, co często widzimy, że pomimo spasowania potrzeb, że obie strony mówią, kurde, podoba mi się to rozwiązanie, a my możemy wam rozwiązać ten problem, okazuje się, że potem pojawia się drugi taki wyzwanie, mianowicie czas realizacji. Czyli czy w tym momencie x okresu czasu, zgodnie z naszym oczekiwaniem, możemy zrealizować tą potrzebę u klienta. Jeżeli w ciągu na przykład ustalonym, nie wiem, 10 dni nie możemy wykonać tej usługi, to ten lead przechodzi na kolejną rundę lub jeszcze kolejną rundę. Więc to też jest ważne, żeby skutecznie dowodzić tego leada do kolejnych etapów. Lub go po prostu zaparkować i odczekać, nie wiem, 3-4 miesiące, może dłużej. Timing. To jest takie, właśnie o to mi chodziło, czyli żeby faktycznie trochę zakontaktować klienta i dobrze go zakwalifikować do dalszych etapów, trzeba rozmawiać z klientem o timingu, czyli kiedy ta potrzeba musi być zrealizowana i czy na pewno, i przez kogo, czy mają zasoby, czy mają możliwości finansowe, bo czas jest bardzo ważny. Jakby 100 leadów zrealizowanych w ciągu miesiąca i 0 deali to jest średnio, nie wiem, 10 tysięcy złotych kosztów handlowca. Jeżeli tak przez 3 miesiące będziemy postępować, mamy 30 tysięcy złotych kosztów. Kosztów, a nie inwestycji. Natomiast jeżeli dobrze zakwalifikujemy leady i zamiast 100 przegadanych leadów mamy, nie wiem, 5, ale sensownych, bo dobrze to zrobiliśmy, że zakwalifikowaliśmy klienta, to mamy zysk na poziomie, nie wiem, kolejnych 30 tysięcy złotych, więc handlowiec się spłaca. Dlatego to jest takie ważne, że nie chodzi o wykonywanie pracy, tylko chodzi o wykonywanie jej skutecznie. Stąd też ten timing, który warto zweryfikować z klientem podczas rozmowy, jest bardzo ważny. Czy ta potrzeba, która jest kompatybilna, jest do zrealizowania teraz. Oczywiście nie mówię, że następnego dnia, ale na pewno w x okresie czasu, na przykład 30 dni. No i tak, no i na sam koniec wiemy, jaki jest timing, wiemy, jaka jest potrzeba, rozwiązujemy ten problem, lead się zgadza, w sensie zgadza z naszym idealnym klientem, no i ktoś musi podpisać umowę. Jeżeli nie rozmawiamy z osobą decyzyjną, po drugiej stronie i mimo, że było super fajnie, najczęściej jest tak, 50% deali kończy się porażką. Po prostu. Znaczy co najmniej 50% deali. Dlaczego? Dlatego, że najbardziej zainteresowana osoba nie jest na spotkaniu, a przynajmniej powinna być na spotkaniu. A na pewno osoba, która podpisuje umowę i wystawia faktury w cudzysłowie. Więc my musimy wyjść ze spotkania z informacją, czy w ogóle musimy być na spotkaniu z decydentem, a jeżeli nie jesteśmy z decydentem, to wiemy, że skuteczność leada spada co najmniej o 50%. W związku z czym kolejne maksymalnie spotkanie musi być z osobą decyzyjną. Dlatego, że wtedy ta osoba realnie ona płaci za wszystkie faktury, ona podpisuje umowę i ona finalnie decyduje. Mamy doświadczenie takie, że właściciel, CEO, managing director to są te osoby, które powinny pojawić się na spotkaniu. Tak, więc reasumując, to są takie cztery elementy, cztery takie bloki tematyczne. Dlaczego bloki? Dlatego, że nie mamy idealnego sposobu, jakie pytanie najlepiej zadać. No, a tutaj, co widzicie na prezentacji, jest to kilka takich ciekawych pytań, które w większości przypadków się sprawdzają. A na pewno te cztery bloki, bo każdy ma swój sposób na kwalifikację leada. Bardziej na rozmowę z tym leadem na temat kwalifikacji. W związku z czym te cztery bloki muszą się pojawić. Jeżeli po każdym leadzie, po każdym spotkaniu te cztery aspekty są nieporuszone albo nie wiem, co się tutaj wydarzyło, To znaczy, że to było bardzo kiepskie spotkanie, bardzo kiepska rozmowa, a na pewno będzie kiepski lead. Więc są dwie drogi. Albo weryfikujemy braki w tych blokach, albo usuwamy leada. Koniec tematu. Szkoda czasu i pieniędzy. Dobra. Kolejny konkret, czyli różnica między tymi dwoma typami leadów. Tak? No bo lead może być ciekawy i fajnie się rozmawia, albo lead może być zdecydowany, bo chce rozwiązać problem. I tu na bazie kilku cech chcę Wam pokazać konkretne zwroty zdania, które pewnie występują w Waszych spotkaniach handlowych. Pierwszą z tych cech to motywacja. I jak widzicie, po lewej i po prawej stronie mamy ciekawego leada. To z reguły pyta o pokażcie, co macie, zobaczymy, co tam ciekawego u Was słychać, a lead zdecydowany mówi o konkretnych problemach, które chce rozwiązać. To jest bardzo istotna różnica. Rzeczą, o którą często ludzie nie pytają, to budżet. Czy ich budżet i nasza oferta są kompatybilne. To są takie fajne sygnały. Jeżeli rozmawiamy w ogóle o budżecie i finansach i lead jest niepewny, brak, i jego świadomość kosztów jest niska. Mówi, o, dlaczego tak drogo? O, a to jest kwota brutto czy netto? To mamy sygnał, że to nie jest do końca ten nasz klient, bo świadomy klient, zdecydowany klient już jest podczas jakiejś weryfikacji. W związku z czym jest świadomy pewnych widełek lub wie, że taki poziom inwestycji musi podjąć. Więc łatwiej jest nam później rozmawiać o ofercie i nie robimy wówczas rabatów. Nie obniżamy ceny, bo klient i mówi, że za drogo. Jeżeli i mówi, że jest za drogo, to albo nie poznał naszej wartości, albo po prostu nie jest pewny, co tu się w ogóle dzieje. W związku z czym jest duża szansa, że to nie jest dobry lead. On jest po prostu ciekawy sytuacji, ale nie jest zdecydowany do tego, do dalszych kroków. I to, co mówiłem przed chwilą o decydentach. Jeżeli nie ma decydenta, to z reguły jest przekażę dalej. Wpiszcie dowolne, natomiast z reguły te osoby nie przekazują tego dalej. Chyba że jest hiperpotrzeba, bo mają na przykład, nie wiem, szkolenia, które są co roku w czwartym kwartale, musimy zamknąć budżet. Osoba zdecydowana, która chce coś dalej generować, będzie chciała rozmawiać, decydent będzie chciał z nami rozmawiać w pewnym momencie, albo będzie duża, duża większa ochota, aby tę rozmowę poruszyć. Priorytet. Bo oprócz tego, że już wszystko wiemy, nawet z decydentami jest tak, że mówią, że dobra, robimy, koszt, mam problem, musimy go rozwiązać, to super, to ja to przysyłam umowy i tak dalej. A potem nie ma nic dalej, bo z reguły priorytet jest niski. Nie to, że klient nam coś nas skłamał. To my nie dopytaliśmy, jaki jest priorytet u klienta. Bo może być tak, że on chce to zrobić, ale nie do końca jest przekonany. Stoją jakieś powody na drodze, kłody na drodze, które utrudniają mu podjęcie decyzji. Natomiast jeżeli umiejętnie dopytamy klienta, w jaki sposób nadać priorytet sprawie, czy w ogóle jest to priorytet, bo być może nie jest tym priorytetem na dzisiaj, to w odpowiedni sposób możemy tego klienta przesunąć na odpowiedni czas lub go przekonać, że trzeba to zrobić to teraz. Konsekwencją tego ruchu są ruchy po rozmowie, czyli jeżeli jest słaby, kiepski, fatalny, niezdecydowany, nieświadomy, to odwleka temat. I potem robimy tysiące follow-upów i potem handlowcy są osobami takim biurem obsługi klienta premium. Biorą telefon i dzwonią, czy już jest jakaś decyzja. To nie jest follow-up, to jest po prostu taki ghosting, odwlekanie tematu w czasie, bo osoba zdecydowana, przynajmniej chcąca się zdecydować, prosi o dalsze kroki. Proaktywnie z jego strony wynikają te ruchy, a nie ze strony handlowca. Prosi o referencje, prosi o materiały, prosi o jakieś kolejne kroki, które pozwolą mu podjąć decyzję. Więc w dużym skrócie, tak dynamicznie rzecz ujmując, ale to są takie fajne, fajne takie protipy, które pozwalają na różnych etapach zdiagnozować klienta. I to się wszystko dzieje podczas rozmowy. To są na pewno kwestie, które u Was występują na 1000%. I warto brać to pod uwagę. Nie robić tego emocjami. Emocjami większość spotkań, bazując na naszych doświadczeniach, kończy się, to było super spotkanie, fajna energia, fajni ludzie, oni mają problem, my go rozwiążemy, ale jak wchodzisz w konkrety i zadasz, dosłownie poruszysz o te 3, 4, 5 bloków handlowca, okazuje się, że już jest więcej emocji niż konkretów. No i co, ale po co w ogóle o tym wszystkim mówimy? Bo to wszystko dobrze brzmi. Jakie są konsekwencje lub zalety dobrej kwalifikacji, albo przynajmniej myślenia o tym i świadomie kwalifikowania jakiegokolwiek leada, że nie każdy lead jest naszym klientem. Mam takie cztery takie impakty, czy takie elementy, które dają nam przewagę, jeżeli robimy to bardzo świadomie, albo przynajmniej staramy się to robić. Po pierwsze, jeżeli mamy dobrze zakwalifikowanego leada, lejek jest po prostu krótszy, jest mniejszy, przewidywalny, realny, nie robimy sobie iluzji. To jest największy problem. Lejki są zapychane bezsensownymi dealami, szansami, leadami, no, okraszone emocjami, że to będzie fajny temat. Z reguły nie jest, niestety, tak jest. Z reguły 50% pipeline'u możemy wyrzucić po pewnej takiej twardej kwalifikacji. To nie jest brak złej intencji handlowca, czy że on tego nie chce dowieść, po prostu działamy impulsywnie, działamy emocjami, kiedy nie mamy procesu, nie mamy jakiejkolwiek kwalifikacji spisanej czy w głowie, no to przychodzimy, robimy, żeby mieć jak najwięcej leadów. Jak mamy presję ze sprzedaży, a jest duża presja, dyrektor mówi, musi być dużo leadów, staraj się, żeby było więcej, to wrzuca jeszcze więcej różnych leadów i wrzucamy ten cały sheet. Potem ten cały sheet omawiamy, analizujemy, spotykamy się, żeby omawiać coś, co nie powinno się w ogóle pojawić w pipeline czy w szansy sprzedażowej. W związku z czym ogromnym zaletą jest, ja wolę mieć w pipeline 3 deale niż 40 bezsensownych. Druga ważna rzecz to handlowcy robią mniej spotkań, ale wygrywają więcej. To nie chodzi, żeby było dużo spotkań, tylko żeby one były dużo bardziej skuteczne. Bo ilość spotkań, które generują handlowcom, generuje firmie koszty. Jeżeli handlowiec zrobi 90 spotkań i nie pozyska żadnego klienta, to wygenerował wam 100% kosztów.
Jeżeli natomiast zrobił też jedno dobre spotkanie w ramach tych 3 miesięcy, zyskał więcej niż handlowiec przez całe 3 miesiące 90 spotkaniami. W związku z czym mniej frustracji dla handlowców, mniej kosztów, więcej zysków i skuteczności. Więc to jest na pewno, tu wygrywają dwie strony, i handlowiec, i klient, w zasadzie to trzy. I handlowiec, i klient, i pracodawca. Idąc do pracodawcy, właśnie, dyrektor handlowy, CEO, właściciel jest zadowolony, bo koszty pozyskania spadają. Po prostu. Jeżeli handlowca, tak jak już wielokrotnie wspominałem, dorzucimy wynagrodzenie, samochód, paliwo, czas, obsługę innych działów, marketingu, okazuje się, że handlowiec nie jest warty 10 tysięcy, załóżmy 10 tysięcy netto, tylko jakieś 30, 40. Jeżeli to robi nieskutecznie, bo po prostu nie ma tych prostych wskaźników, kogo pozyskiwać, no to niestety koszty rosną, a nie chcemy, żeby rosły. Dobra kwalifikacja lub jakakolwiek, ale kwalifikacja pozwoli nam obniżyć poziom kosztów po prostu. No i na sam koniec marketing, który dostarcza nam leady B2B. Im są bliższe ideałowi, temu profilowi idealnego klienta, koszty pozyskania są dużo, dużo niższe. To nam pokazują na przykład reklamy na Mecie, kiedy mamy jakieś reklamy i wychodzi nam koszt per lead, nie wiem, 250 zł, to jest dużo. A jak po pewnym czasie szukamy dobrych leadów, ten koszt spada na przykład nawet do 50-70 zł w kanale B2B. W związku z czym to są naczynia połączone, te wszystkie elementy. A źródłem problemu lub wyzwań jest kwalifikacja leada, czyli wszystko zaczyna się na samym początku. Dlatego prośba jest taka, żebyście wszyscy kwalifikowali leady, a przynajmniej mieli większą świadomość, jak to robić i żeby w ogóle to robić. Bo jak widzicie, połączeń neuronowych na bazie kwalifikacji jest bardzo dużo. To generuje Wam frustrację, to generuje Wam koszty, niezadowolenie, wypalenie, a na samym końcu nie wiadomo, gdzie jest problem. A problem najczęściej leży na samym początku. Nie szukajmy źródeł rozwiązania u handlowca, to jest wina handlowca, jego kompetencji, bo być może może się okazać, że po prostu źródłem niepowodzeń jest po prostu zły lead. Nie ta firma powinna trafić do lejka sprzedażowego. Dlatego też na sam koniec kwalifikujcie leady po prostu. Róbcie to skutecznie. Tyle ode mnie dzisiaj. Zapraszam Was na kolejny odcinek na naszym kanale. Będzie ich tutaj duża, duża seria z mojej strony oraz ze strony Tomka. Przejdziemy przez cały proces sprzedażowy, więc myślę, że będzie kilka fajnych protipów. Staram się o tym mówić w sposób możliwie jak najbardziej praktyczny, każdy w swoim stylu, ja bardziej procesowym, to bardziej mentalnym. Natomiast chcemy Wam przekazać pewne inspiracje, bo to nie jest rozwiązanie dla Was w 100% dedykowane, ale pewne inspiracje i być może odblokowanie w głowach pewnych aspektów, bo uświadomienie sobie tych aspektów, zaktualizowanie tych aspektów w swoim sprzedażowym życiu. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.